W KPT taki związek na 100% z branżą grową, w tym z inkubacją projektów growych. Trwa od 5 lat, ma się dobrze, mam nadzieję, że rozkwita. No jeszcze mamy sporo wspólnie rzeczy do powiedzenia. Szczególnie, że od niedawna ten związek wszedł na nowy poziom, ponieważ działa w naszym ekosystemie nie tylko inkubator growy, ale również akcelerator, za którym stoi pięcioosobowy świetny zespół specjalistów, który ma wielki wór pełen dobrych pomysłów i rozwiązań dla młodych studiów z branży growej z Polski i z całego świata. Dojrzałość i stabilność organizacji, ale w drugiej kolejności, co nie mniej oczywiste, otwartość i gotowość do eksperymentowania z nowymi rzeczami, z nieoczywistymi rozwiązaniami, ale przede wszystkim skutecznymi, zorientowanymi na taki praktyczny wymiar. Kontynuujemy misję Krakowskiego Parku Technologicznego w wąskiej dziedzinie, czyli pomagamy młodym studiom growym rozwijać się szybciej. To jest sens istnienia inkubatora i akceleratora growego. Koncentrujemy się na tym, żeby dostarczać radykalnie praktyczną wiedzę, unikalne know-how, po to, żeby oni szybciej mogli wejść na kolejne poziomy rozwoju biznesowego swoich studiów. I tutaj korzystamy zarówno z własnych doświadczeń zespołu inkubatora i akceleratora, ale przede wszystkim z doświadczeń i wiedzy naszych mentorów, naszych partnerów biznesowych, którzy wspólnie z nami budują właśnie tą wyjątkową, unikalną wartość inkubatora i akceleratora Digital Dragons. Startupy technologiczne i młode studia growe jeszcze jakiś czas temu uznawano za wspólną branżę IT. Teraz bardziej chyba należy o nich myśleć jako o kuzynach. Jak to z kuzynami, mają dużo podobieństw, dużo podobnych zainteresowań, problemów, wyzwań, ale też czasem różnią się w fundamentalnych rzeczach. Zarówno startupy, jak i młode studia growe mają swoje specyficzne podejścia, na przykład do takich rzeczy jak modele biznesowe, jak na przykład współpraca z partnerami biznesowymi, jak budowanie marketingu, jak cykl życia produktu, jak sam proces produkcji danej rzeczy. Zupełnie inaczej wygląda on w branży growej, inaczej w przypadku większości startupów technologicznych, więc jakby tych różnic jest dużo, ale jednocześnie są też podobieństwa, dzięki którym możemy łączyć te dwie bańki informacyjne, bo tak chyba można o nich myśleć.
Inkubator zaczął się w czasie realizacji projektu, w ramach którego współpracowaliśmy z inkubatorami i akceleratorami growymi z całego regionu Morza Bałtyckiego, zarówno z początkującymi, na przykład z terenów państw nadbałtyckich, ale też bardzo doświadczonych, jak na przykład z Finlandii, Danii czy Szwecji. No i to była taka dobra okazja z jednej strony, żeby poszukać inspiracji, ciekawych pomysłów, możliwie najbardziej efektywnych form wspierania młodych studiów growych, ale jednocześnie dzielenia się również własną wiedzą, własnym know-how. To są właśnie te doświadczenia startupowe i bizdewowe, które jako park generujemy na wielu frontach, więc byliśmy też w stanie podzielić się naszymi doświadczeniami i jakby też wzbogacić wiedzę i kompetencje naszych partnerów właśnie z tej części Europy. Z takiego małego inkubatora staliśmy się już teraz dość dużą organizacją, która sięga już nie tylko po ogólnopolskie projekty, ale też zagraniczne. O, należało powiedzieć chyba wprost globalne, dlatego że wśród naszych akcelerowanych zespołów mamy zespoły zarówno ze Szwajcarii, jak i Francji, a nawet Chile czy Argentyny. Wśród naszych absolwentów mamy ponad 30 młodych studiów growych i oczywiście jest pokusa taka, żeby pokazać jakieś najbardziej spektakularne, najbardziej ciekawe, być może związane z dużymi liczbami zespoły, ale dla nas tak naprawdę każdy z nich jest sukcesem ważnym i dla nas, i dla tego zespołu w różnej skali, dlatego że były zespoły, które dziś na przykład są już na giełdzie, albo pozyskały kolejne rundy finansowania, albo współpracowały, czy współpracują nadal z dobrymi wydawcami, które wydały swoje gry, osiągnęły realne rezultaty biznesowe, więc to jest taka pokusa dużych liczb i cieszenia się właśnie takimi spektakularnymi rzeczami, ale dla nas istotne są też te mniejsze skalowo sukcesy, które pokazują, że po pierwsze realnie inkubator i akcelerator wpływa na rozwój tych zespołów, co oznacza, że dla nas sukcesami są również studia, które na przykład w sposób świadomy podjęły decyzję o zawieszeniu swojej działalności. Dla nas sukcesem są zespoły, które zbudowały cały wymiar biznesowy swojej działalności, mimo że nie miały, przychodziły do nas z niczym, a wychodziły już ze starannie przemyślanym pomysłem na rozwój biznesowy i w bliższej, i w dalszej perspektywie czasowej. Myśląc o przyszłości branży gier, na pewno trzeba powiedzieć wprost, że nie są to już czasy dzikiego zachodu giereczkowego, ale nie jest to jeszcze czas, gdzie wszystko zostało powiedziane. Jest czas jeszcze na pionierów, jest miejsce na nowe studia growe, na nowe pomysły, nowe gry, nowe modele biznesowe, nowe technologie. I wydaje się, że sukcesy, które polska branża growa odnosi na na arenie międzynarodowej, mówię zarówno o tych dużych, powszechnie znanych studiach, jak i mniejszych indie game developerach, jest dowodem na to, że jeszcze nasi absolwenci, nasi przyszli uczestnicy programów inkubacyjnych i akceleracyjnych mają przestrzeń do tego, żeby pokazać swój potencjał biznesowy i artystyczny też, który jest istotną częścią wszak biznesu growego. No, my będziemy w tym cały czas możliwie długo uczestniczyć, kibicować, no i życzyć sukcesów zarówno studiom growym, jak i sobie.